Przygotowuję tło, nosiobicik na plastrach drzewa i to będzie obrazy do takiego ogródka koło domu. I teraz zaczynam, tylko żeby mi się to nie ruszało. Ok, trzymam. Szybciutko. Mam mało czasu, bo to są takie wideoklipy. Ok. I tutaj teraz będzie ta ciemniejsza strona. Oczywiście rozjaśniana do środka. Rozjaśniana tutaj do środka. O, tak. Tutaj będzie jakiś wazon albo wiaderko. Oczywiście ciemniejsze z tej strony. Tutaj rozjaśnione. Rozjaśnione. Tutaj może troszeczkę złotego zmieszam, zmieszam złoty z tym. Ma być takie stary róż. I teraz na tym skończę i będę następny filmik robiła, już będę malowała kwiaty. One mają tutaj takie różne cienie z tej strony. O. Dobrze, tutaj będą kwiaty. Ok, to mamy zrobione.